Ale ja wiem, że jestem głąbem. Wszyscy umieją, tylko ja sobie nie radzę. Jestem taką sierotą, która nic nie potrafi. Jestem zestresowana na maksa. Ja się po prostu do niczego nie nadaję. Te słowa usłyszałam od dziewczyny podczas rozmowy na temat niskiego poczucia wartości. Wątek dotyczył tego, jak możemy zwiększyć swoje poczucie wartości kompetencją, a osoba powiedziała mi, że całkowicie sobie nie radzi ze swoim niskim poczuciem wartości. Sytuacja, którą przytoczyła mi, dotyczyła zdawania prawa jazdy. I moi drodzy, czemu dzisiaj o tym Wam opowiadam? Kiedyś już wspominałam na ten temat. Natomiast dzisiaj opowiem bardzo dokładnie to, aby zobrazować Wam, że jeśli dodrążymy się do jądra problemu, o czym mówię bardzo często, remedium będziemy umieli znaleźć sami w większości przypadków. Nie będziemy potrzebowali wtedy nikogo do pomocy, ale musimy wiedzieć, co nam doskwiera, co nam przeszkadza. Nie domniemywać, tylko wiedzieć. Wyobraźmy sobie sytuację, że ktoś mówi do nas, że ogromnie stresuje się tym, że musi po raz kolejny zdawać egzamin na prawo jazdy. Kilka egzaminów osoba ta już oblała i strasznie stresuje się kolejnym. Jest to uzasadnione. Kilkukrotnie nie udało nam się. Możemy nawet powiedzieć, ponieśliśmy porażkę, bo nie było to tylko niepowodzenie. Niepowodzeniem by było, gdybyśmy nie zdali pierwszy raz, wyciągnęli wnioski, udało się, zdajemy za drugim razem. A to już któreś kolejne podejście i fiasko. W związku z tym możemy mieć uzasadnione poczucie dotychczas poniesionych porażek i ogromnego strachu przed tym, co przed nami. Ale rozmawiając z tą osobą pytam, co jest przyczyną tego, że tak bardzo pani się boi? Że pani mówi, że ma niskie poczucie wartości. Nie, no boję się okropnie. Ja mówię, rozumiem, tylko że zupełnie co innego trzeba będzie zrobić, co innego zaproponuję jako poradzenie sobie z sytuacją, aby niepowodzeniem było to, czego dotychczas pani doświadczyła i aby w końcu ten egzamin udało się zdać. Jeśli będę wiedziała, co jest tego przyczyną. Jeśli nie wiem, co jest przyczyną tego, że pani nie zdaje egzaminu, trudno mi dać rekomendację. Jeśli nie wiem, co jest przyczyną pani zdenerwowania, nie mogę dać konkretnych sugestii, wskazówek, aby je wdrożyć w życie i coś zmienić. Zauważcie, moi mili, jeśli ogromny stres wynika z faktu, że ktoś naprawdę nie umie tym samochodem jeździć, to jakie dam remedium?
Nie powiem przecież nie stresuj się, jakoś to będzie, może Ci się uda, może zdasz. Nie. Jeśli ktoś boi się tylko i wyłącznie dlatego, że naprawdę nie radzi sobie z prowadzeniem samochodu, nie umie płynnie jeździć, to powiem, wykup lekcje doszkalające. Pierwsze remedium związane z sytuacją. Nie umiem jeździć, zatem naucz się, zanim przystąpisz do kolejnego egzaminu. Wykup dodatkowe lekcje. 1, 2, 5, 15, 50. Teraz nie ma to znaczenia. Wykup tyle, ile Ci jest potrzebne, abyś nauczyła się bardzo dobrze jeździć samochodem. Zupełnie inaczej będzie przedstawiał się problem związany z tym, że osoba ta nie zdaje egzaminu, jeśli jej stres związany będzie z tym, że ma bardzo nieprzyjemnego, niemiłego, niekulturalnego, nieeleganckiego egzaminatora, który zachowuje się tak, że ją przestrasza. Całkiem inna sytuacja będzie, kiedy ona świetnie prowadzi samochód, ale egzaminator daje jej tak trudne zadania, że zanim ona zdąży zadanie wykonać, on mówi koniec, nie udało się. A czym innym będzie remedium na sytuację, która w tym przypadku okazała się źródłem problemu. Zastanówcie się, moi mili, co mogło być przyczyną ogromnego stresu tej dziewczyny, która powiedziała, że ma całkowicie zaniżone poczucie wartości związane z tym, że nie zdaje egzaminu, że nie udaje jej się zdać tego egzaminu na prawo jazdy. Brak kompetencji? Bardzo niemiły, nieprzyjemny egzaminator, złośliwie wprowadzający sytuację, że ona nie może zdać? Nie. Przyczyna związana była z tym, że jej mąż uważał, że nie ma takiej sytuacji, że się nie zda. To jest takie proste, to jest niemożliwe. Ona musi być absolutnie głąbem, że sobie z tym nie radzi. Jeden komentarz, jedno zdanie, może 15 komentarzy, może 50 zdań, nie wiem ile między sobą wypowiedzieli. Natomiast to tak utkwiło w niej głęboko, że uwierzyła, że sobie nie radzi. Zatem, moi drodzy, jeśli uwiera Was coś, jeśli coś wpływa na Wasze niskie poczucie wartości, jest zaniżane albo przez kogoś, albo przez Was samych, bo w siebie nie wierzycie, odrzyjcie rzeczywistość ze złudzeń. Oddzielcie ziarno od plew. Jak cebulę po kolei każdą warstwę, abyście zrozumieli, co jest tym czymś, co Wam przeszkadza. Ja nie przedstawiam Wam jakichś marzeń ściętej głowy. Ja nie przedstawiam Wam jakichś cudownych środków, niemożliwych do wdrożenia, nieistniejących eliksirów.
Ja pokazuję Wam, że najprostsze działania dadzą najlepsze rezultaty. Jeśli będziecie żyli w świadomości, nie radzę sobie, nic nie umiem, nie potrafię, nic nie znaczę, jestem głąbem, jestem ostatnią sierotą i tak dalej, i tak dalej, czyli całe negatywy, wszystkie, jakie istnieją na świecie, będziecie przelewać na siebie, może nastąpić samo spełniająca się przepowiednia, bo uwierzycie w to i tak się będzie działo. Jeśli pozwolicie sobie chociaż na chwilę uwierzyć, zaraz, zaraz, rzeczywiście nie udaje mi się, ale dlaczego? Co powoduje ten mój stres? I po kolei, tak jak tą przysłowiową cebulę, będziecie odzierać z tych łusek, zrozumiecie, co jest przyczyną, inaczej będziecie budować wzmacnianie swojego poczucia wartości. Dzisiaj nie rozmawiamy o zwiększeniu poczucia wartości kompetencją, tylko zrozumieniem, co wpływa na jego zaniżanie. Jeśli wpływ ma na to Twój mąż, partner, może warto z nim porozmawiać, mówiąc, dla Ciebie to jest takie łatwe, dla mnie trudne. Ja rewelacyjnie jeżdżę na deskorolce, a Ty nie. Każdy z nas ma inne kompetencje. Oczekiwałabym od Ciebie, że będziesz mnie wspierał. Pomóż mi przebrnąć przez to. Dla mnie to jest trudne. Rozumiem, że dla Ciebie to jest trudne do zrozumienia, ale ja sobie nie radzę ze stresem. Nie z umiejętnością jazdy samochodem, tylko ze stresem. Bardzo negatywnie wpływa na mnie to, że we mnie nie wierzysz, że uważasz, że ja jestem głąbem, bo nie radzę sobie ze zdaniem tego prawa jazdy. Uwierz we mnie, pomóż mi. Bez względu na to, jak mi pójdzie, uwierz we mnie i pokaż, że warto we mnie zainwestować ten czas mentalny. Otocz mnie opieką. Powiedz, że bez względu na to, jak mi pójdzie, i tak jesteś ze mnie dumny. I tak mnie bardzo kochasz, bo czy to prawo jazdy zdaję, czy nie, jako człowiek nadal jestem świetna, jestem wspaniałą żoną, partnerką, oddaną. W związku z tym nieumiejętność niezdania prawa jazdy, czy nieumiejętność w zdawaniu prawa jazdy przecież nie dyskwalifikuje mnie jako człowieka. Wszystkie inne cechy, osobowość moja pozostała taka sama. A jeśli tak bardzo mnie znasz, to powiedz mi, w jaki sposób możesz mi pomóc, abym ten stres okiełznała i ten egzamin zdała śpiewająco. Przyczyn, sposobów, możliwości rozmowy z mężem będzie bardzo wiele. Wszystko zależy od tego, jakie między Wami są relacje, jak się rozumiecie, wspieracie, w jaki sposób prowadzicie ze sobą dialog. A może właśnie ta sytuacja związana z prawem jazdy będzie początkiem tego, żebyście się zaczęli rozumieć, szanować, wspierać, wychodzić sobie naprzeciw.
Nie myśleć, a niech się domyśli, że jest mi źle. Powiedzieć, źle mi jest w słuchaniu, że we mnie nie wierzysz. Źle mi jest z tą sytuacją, kiedy mówisz, nie wierzę, że nie można zdać prawa jazdy, przecież to jest takie proste, nie można sobie z tym nie poradzić. Jest mi z tym bardzo źle. Czuję się zdołowana. Pomóż mi, a nie krytykuj. Pamiętajcie, krytyka nawet konstruktywna nikomu nie jest potrzebna. Napiszcie mi, z czym wy się mierzycie na co dzień. Czym zaniżane jest wasze poczucie wartości lub czym sami sobie je zaniżacie. Inne odcinki na temat poczucia wartości znajdziecie na moim blogu. Tam są i artykuły pisane, i filmy, które prezentuję także na YouTube. marlenaskiba.com.pl blog. Zapisz się na subskrypcję, to znaczy na newsletter. Na bloga będziesz na bieżąco ode mnie materiały, informacje otrzymywać i subskrybuj mój kanał na YouTube. Dobrego dnia, bądźmy w kontakcie.